Cześć, witajcie, z tej strony Karina. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, jak zamienić plik PDF na plik Excel. Wykorzystamy do tego Power Query. Dodatkowo bardzo fajną rzeczą jest fakt, że jest to połączone z oryginalnym plikiem PDF, dzięki czemu będziemy mogli aktualizować nasze dane. Zapraszam do oglądania.
Wcześniej przygotowałam plik PDF, w którym mamy krótki raport finansowy, a w nim wykaz kontrahentów zalegających z płatnościami oraz koszty rok do roku. Chciałabym, abyśmy przenieśli tabelę z kontrahentami, która znajduje się na pierwszej stronie, do pliku Excel.
Otwórzmy teraz Excela i zobaczmy, jak przenieść naszą tabelę.
Przechodzimy do zakładki Dane, następnie w zakresie Pobieranie i przekształcanie danych rozwijamy polecenie Pobierz dane. Następnie z pliku i tu wybieramy z pliku PDF. Wybieramy wcześniej przygotowany plik PDF o nazwie Raport finansowy i klikamy Importuj. Otworzył nam się nawigator, w którym mamy jakby składowe naszego PDF-a. Gdy po kolei przeklikamy, to widzimy, że jako pierwszą mamy właśnie naszą tabelę ze strony pierwszej, następnie mamy tabelę ze strony drugiej oraz całe strony pierwszą i całą stronę drugą. Wybieramy tabelę pierwszą i możemy kliknąć Załaduj. Gdy to rozwiniemy, to mamy Załaduj, Załaduj do lub Przekształć dane.
Jeżeli wybierzemy Przekształć dane, to od razu z tego miejsca możemy dokonać edycji, na przykład usunąć jakąś kolumnę lub dodać.
Na ten moment nic nie zmieniamy i wybierzmy Załaduj do. Otworzyła nam się tabela dotycząca importowania danych. Wybieramy sposób wyświetlania i niech zostanie tutaj forma tabeli. Następnie Excel pyta nas, gdzie chcemy umieścić nasze dane. Więc wybierzmy istniejący arkusz i możemy wskazać, od której komórki ma rozpocząć import tabeli. Niech zostanie komórka A1 i teraz klikamy OK. Po prawej stronie w zapytaniach i połączeniach mamy pokazane, że Excel załadował nam pierwszą tabelę i w niej 15 wierszy. W ten sposób przenieśliśmy tabelę z PDF do Excela.
Zobaczmy teraz, jak możemy skopiować obie tabele z naszego PDF-a.
Ponownie przechodzimy do karty Dane, pobierz dane z pliku PDF. Wybieramy nasz plik PDF, raport finansowy i klikamy Importuj. Otworzyła nam się znów karta Nawigator i teraz chcemy zaimportować tabelę pierwszą oraz tabelę drugą. Aby to zrobić, wybieramy Wybierz wiele elementów i dopiero teraz możemy zaznaczyć więcej niż jeden element. Zatem zaznaczamy tabelę pierwszą oraz tabelę drugą. Ponownie wybierzmy Załaduj do. Jako sposób wyświetlania wybierzmy tabelę, a dane umieśćmy w nowym arkuszu. Klikamy OK. Zobaczcie, że tym razem Excel załadował nam dwie tabele i każdą z nich umieścił w oddzielnym arkuszu. Z kolei po prawej stronie w zapytaniach i połączeniach mamy pokazane, jakie mamy tabele oraz ile mają wierszy.
Na koniec sprawdźmy, jak możemy zaktualizować nasze dane.
Załóżmy, że mamy aktualizację naszego pliku PDF i teraz w tabeli z kontrahentami mamy 16 wierszy, a nie 15, ponieważ doszedł nam jeden kontrahent. Chciałabym, aby w naszych danych w Excelu zaktualizować te zmiany. Co ważne, zwróćcie uwagę, że plik PDF nazywa się dokładnie tak samo jak nasz poprzedni PDF.
Podmieńmy zatem nasze PDF-y.
Przenieśmy plik z pulpitu do folderu, z którego wcześniej importowaliśmy nasze dane. Wybieramy polecenie Zamień plik w miejscu docelowym. Gdy mamy już podmieniony plik, przechodzimy z powrotem do pliku Excel, do pierwszego arkusza. Klikamy prawym klawiszem myszy na naszą tabelę i wybieramy polecenie Odśwież. Zobaczcie, że doszedł nam 16. wiersz. Gdy przejdziemy do kolejnego arkusza, to tutaj również musimy odświeżyć. Tym razem możemy to zrobić innym sposobem. Gdy jesteśmy zaznaczeni w obrębie tabeli, wybieramy zakładkę Projekt tabeli, a następnie w polu Dane tabeli zewnętrznej klikamy Odśwież. I tutaj również odświeżyły nam się dane o nowy wiersz 16.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dajcie znać w komentarzach, czy był dla Was pomocny. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału i widzimy się za 2 tygodnie w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!